Poznaj działanie karty kredytowej. Cykl rozliczeniowy karty trwa 30 dni. W tym czasie korzystasz z limitu przyznanego Ci przez bank. Na koniec cyklu otrzymasz wyciąg z zestawieniem wykonanych operacji i 24-dniowym terminem spłaty. Okres bezodsetkowy trwa aż 54 dni. Jeśli uregulujesz zadłużenie w tym czasie, nie płacisz żadnych odsetek. Kolejny 30-dniowy cykl rozliczeniowy rozpoczyna się od wygenerowania wyciągu. Sprawdźmy to na przykładzie. Otrzymujesz kartę kredytową z limitem 3000 zł. Robisz zakupy w sklepie lub w internecie. Kupujesz bilety lotnicze na wymarzone wakacje. I za wszystko płacisz kartą. Możesz z niej korzystać także za granicą. Pamiętaj, że wydana kwota zmniejsza saldo dostępnych środków. Po 30 dniach otrzymasz wyciąg z zestawieniem wszystkich operacji i całkowitą kwotą zadłużenia, a także z minimalną kwotą spłaty. Na spłatę swojego zadłużenia masz jeszcze 24 dni. Po otrzymaniu wyciągu rozpoczyna się kolejny cykl rozliczeniowy. Tankujesz auto. Ta operacja pojawi się dopiero na kolejnym wyciągu. Limit dostępnych środków zmniejsza się. Po 54 dniach od rozpoczęcia pierwszego cyklu rozliczeniowego przypada termin spłaty zadłużenia pokazanego na wyciągu. Nie zapłacisz odsetek, jeśli zadłużenie z ostatniego wyciągu spłacisz w całości. Spłać jedynie minimalną kwotę, a odsetki od pozostałej kwoty doliczymy do kolejnego wyciągu. Rozłóż zakupy na nisko oprocentowane raty w ramach usługi spłaty na raty. Życzymy przyjemnego korzystania z naszych kart.